Cześć ekipa, witam was Penchard w kolejnym odcinku serii Amigowe Oryginały. I skoro nazwa serii taka, a nie inna, to pewnie już wiecie, że ponownie będzie sztucznie, sztywno, nudno, czyli jak zawsze zresztą. I jak zawsze obojętne. A więc dziś ponownie na stół trafia kolejna, myślę całkiem fajna amigowa gra w oczywiście Big Boxie, którą to grę z całą pewnością zna nie jeden z was, którą to grę miał okazję zagrać nie jeden z was, o której to grze na pewno nie jeden z was już zapomniał, bo pomimo, że to klasyk i w sumie ciekawa i dobra gra, to mam wrażenie, że zarazem taka, co to albo się lubi, albo ma gdzieś i omija szerokim łukiem. Zresztą wystarczy powiedzieć Bonanza Bros. Już wiadomo, o co chodzi. No niestety sporo osób na start grę przekreśliło, co było dla tej gry, myślę, bardzo krzywdzące. No ale o tym za chwilę, bo jak zawsze po kolei, czyli opowiem wam słów parę o samej grze. Postaram się opowiedzieć co nieco o historii. Pogadamy chwilę o tym, jak się gra. Oczywiście przyjrzymy się również z bliska temu wydaniu. Standardowo też nie zabraknie kilku wspominek z czasów, kiedy dane mi było w tą grę zagrać. Czyli jak mówiłem, nuda. Gotowi? A więc zaczynajmy. Zatem zaczynając jak wypada, czyli od początku, słów para temat tego, z czym mamy tutaj do czynienia. Bonanza Bros. To gra zręcznościowa z elementami skradanki na jednego lub dwóch graczy, stworzona oraz wydana w dziewięćdziesiątym roku przez Segę na maszyny arcade, natomiast rok później przekonwertowana przez U S Gold na multum platform domowych, w tym też oczywiście na Amigę, o której to konwersji dziś zresztą mowa. W grze wcielamy się w postać jednego lub w przypadku gry na dwóch graczy w dwóch braci Bonanza, zwanych Robbo oraz Mobo. Ich zadaniem jest włamywanie się solo lub w kooperacji do budynków, omijanie lub unieszkodliwianie wszystkich strażników, zwijanie po drodze kilku cennych przedmiotów, a na sam koniec ewakuacja na dach, z którego zabiera nas jakiś sterowiec czy inny helikopter, czy coś w tym stylu. Samo zadanie zostaje zlecone braciom przez pewnego biznesmena, który w ramach testowania nowego systemu zabezpieczeń w swoich firmach postanawia wynająć najlepsze na rynku duo włamywaczy, którzy mają obrobić budynek i szybko się z niego wydostać, bo całe zadanie jest oczywiście na czas. Łatwizna. Tyle, że nie łatwizna, jak zawsze, wiadomo. Ogólnie sprawa wygląda tak, że sam włam, no włamem nie do końca jest, ponieważ włam zleca właściciel tychże posesji. A więc można pomyśleć, że wszystko jest ustawione, a skoro to jest takie, no to jest proste i nie ma jakby problemu. A zarazem nie ma opcji, że cokolwiek może skończyć się źle dla dwójki naszych bohaterów, która przecież nie robi nic złego, tylko testuje zabezpieczenia w jakiejś tam firmie, prawda? No wiadomo, że prawda, Tyle, że nie. Bo jak się okazuje, o całej akcji nie mają zielonego pojęcia policjanci oraz strażnicy pilnujący budynku, co ma sens, skoro też są częścią systemu zabezpieczenia. Wiadomo, zatem strażnicy, gdy tylko zauważą naszego testera zabezpieczeń, z miejsca uruchamiają alarm i lecą mu przywalić z gumowej pały, czy nawet ustrzelić gumową kulą. Jak go dorwą parę razy, to nasz bohater idzie sobie grzecznie siedzieć, a z tego nie wyciągnie go już nawet sam zleceniodawca. Znaczy inaczej, strażnicy budynku o akcji wiedzą, wykonują po prostu swoją pracę, ale jako że wiedzą o tej akcji, to przypadkiem nie jest tak, że ich jakby czujność jest bardziej wzmożona i po prostu nie robią nic innego, tylko czekają na naszych włamywaczy. A więc czy to nie jest takie nie za bardzo, nie do końca fair względem tutaj naszych dwóch antybohaterów? No nie wiem, takie przemyślenia tylko mam, ale nieważne. Wracając do gry. Nasi bohaterowie oczywiście nie są bezbronni. Każdy z nich oprócz umiejętności chowania się w różnych zaułkach może zdzielić strażnika stojącego za drzwiami owymi drzwiami, traktując je prawie z buta, co unieszkodliwia takiego gościa na parę sekund. Do tego każdy z antybohaterów dzierży w dłoni pistolet strzelający gumowymi kulkami, którymi unieszkodliwia trafionego delikwenta na kolejne parę sekund. Wszystko to daje nam czas na ucieczkę, ewentualnie dostanie się do przedmiotu, który musimy wykraść, bo to właśnie jest nasze główne zadanie. No tak, bo sam włam to tylko początek, żeby udowodnić właścicielowi budynku, że odnieśliśmy sukces, on odniósł porażkę, to musimy mu z tego budynku wykraść i dostarczyć parę jakichś tam śmieci. Najczęściej będą to jakieś dyskietki z bardzo ważnymi danymi, które zapewne nie zawierają żadnych ważnych danych, ale to w sumie mało ważne. Przedmiotów tych jest parę i porozmieszczane są w różnych miejscach w całym, że tak powiem, zwiedzanym budynku. I często, żeby się do nich dostać, musimy sprawnie ominąć, wyminąć lub po prostu unieszkodliwić na chwil kilka paru strażników. Tak w ogóle to te dyskietki dziś sam bym przygarnął do swoich amig i pewnie nie jestem jedyny. I tak to się prezentuje. I oczywiście, gdyby danego budynku pilnował tylko jeden rodzaj przeciwników strażników, to sprawa byłaby oczywista, łatwo do nauczenia się i nie byłoby problemu. Po prostu szybko nauczylibyśmy się takich przeciwników eliminować, omijać i tak dalej. No ale wiadomo, tak łatwo być nie może. A więc delikwentów do unieszkodliwienia jest paru. Od zwykłych mundurowych, przez opancerzonych osiłków z tarczami, których możemy unieszkodliwić tylko od tyłu, po dużych bolków, których ciężko jest zwalić z nóg. Co więcej, każde dorwanie naszego bohatera przez jakiegoś delikwenta skutkuje zgubieniem zebranych przedmiotów oraz oczywiście utratą życia. Przedmioty możemy na szczęście szybko zebrać, gdy staniemy na nogi, natomiast życia, no wiadomo, tych nigdy za wiele. Wrogiem naszego bandziora jest również czas, którego mamy ograniczoną ilość, a którego tak naprawdę nie jest za wiele, bo to tylko parę minut. Samych budynków do obrobienia też mamy parę, a różnią się od siebie ilością pięter oraz oczywiście ilością strażników patrolujących dany obiekt. Mamy też etapy, w których musimy na przykład uciec do sąsiedniego budynku, zróżnicowanie jest więc całkiem spore. A więc jak mówiłem, łatwo nie będzie, bo pomimo ustawki nasz bohater, czy tam antybohater nie jest w ogóle chroniony, a mundurowi strażnicy pilnujący budynku to służbiści oddani swojej pracy Całkowicie. Jak w fanboye Commodore. <laughs> Aha, co by grę jeszcze troszeczkę bardziej urozmaicić, bo wiadomo, że nie samym obrabianiem bandzior żyje. Mamy tutaj jeszcze etapy bonusowe. A w sumie to jeden powtarzający się etap. Tutaj naszym zadaniem jest zebranie wszystkich sztuk złota porozrzucanych po platformach, unikając przy tym świateł reflektorów z wieżyczek strażniczych. Gdy zostaniemy przez taki snop światła namierzeni, wpadają mundurowi, bez pardonu układają naszego robbera pałami, a etap bonusowy się kończy i bonusa nie ma. A że bonus to punkty, no to żalu tak jakby, prawda, nie ma. No dobra, a skoro teraz już, prawda, temat o co chodzi jakby mamy omówiony, zamknięty, to przechodzimy do oprawy audiowizualnej. No cóż, jak już wspomniałem i co zresztą też widać, gra to istny cukiereczek, co było jej plusem, ale mogło być też minusem dla poważnych i starszych graczy. Graficzka jest prosta, ale bardzo przyjemna i kolorowa. Sprawia wrażenie nawet takiej trzy D, bo raz, że możemy zrobić uskok w głąb ekranu, a dwa, że bryły, z których zbudowani są nasi bohaterowie oraz przeciwnicy, przywodzą na myśl grafikę trzy D. Oczywiście to tylko taki specjalny zabieg, bo grafika jest jak najbardziej dwuwymiarowa, ale trzeba przyznać, że całkiem ładnie to wygląda. Do tego nasze bandziory oraz strażnicy wyglądają wręcz przesłodko w tych swoich kolorowych wdziankach z wielkimi nochalami oraz stopami. Jak mówiłem, włam, czyli poważna sprawa, a jednak w cukierkowej oprawie. Bardzo fajny pomysł. A na sam koniec muzyka i inne dźwięki. I tutaj również jest niby poważnie, ale słodko zarazem, bo nutka z intra taka niby mroczna i trzymająca w napięciu, ale też taka wywołująca z miejsca uśmiech na twarzy. Natomiast nutka podczas samej gry to już festyn plumkającej radości. Jest naprawdę bardzo miło i tyle. Do tego mamy odgłosy wydawane przez bohaterów oraz przeciwników. Wszystko to bardzo dobrze uzupełnia rozgrywkę i myślę, że summa summarum tworzy świetną gierkę. Ale oczywiście to tylko i wyłącznie moje zdanie. Myślę jednak, że sporo osób może mieć podobne przemyślenia co do tej gry. Teraz myślę, że to jest dobry moment, żeby powiedzieć wam, kiedy, w jakich okolicznościach yy, przyrody, jak to się stało, że ja poznałem tą grę. Otóż gra, jak wiecie, ukazała się na automatach pierwotnie. Natomiast na automatach ja jej nigdy nie widziałem. Moje pierwsze spotkanie z tą grą miało miejsce na Amidze. Jak już opowiadałem wam nieraz, chodziłem do mojego kolegi Marcina. Jak miałem Commodorka, Commodore sześćdziesiąt cztery, mój kolega Marcin, starszy ode mnie o parę lat, miał już Amigę pięćset i ja chodziłem do niego i on pokazywał mi różne gry. Pokazywał mi na tej zasadzie, że, jak już mówiłem, nie gra, że gramy i jest gra, bo fajna gra, tylko chodziło o oprawę. On wiedział, że ja mam Commodorka, jaki jest Commodorek, jaką ma grafikę, to on wiedział, bo miał Commodorka przede mną, ja też wiedziałem. I wiedział, co potrafi Amiga pod względem graficznym i muzycznym, no i tym się jakby chwalił, tym sposobem zabijał mi ćwieka. No i odpalał mi gry takie, które wiedział, on wiedział, co na mnie działa, jaki rodzaj gier, jaka grafika, co na mnie, co, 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 Co lubię po prostu. Komiksy i tego typu rzeczy. I odpalał mi takie gry, pokazywał mi takie intra, takie dema, takie muzyczki mi puszczał, żeby po prostu mi się pod garnkiem tutaj, prawda, gotowało. No i dobrze wiedział, że jak pokaże mi Bonanza Bros, no to ja się po prostu w tej grze zakocham, bo oprawa graficzna w tej grze była po prostu świetna. To gdzieś było na początku lat dziewięćdziesiątych, zaraz po tym jak ta gra się ukazała, bo Marcin miał szybki dostęp do tych wszystkich <laughs> kopii zapasowych, że tak powiem. Zatem byłem u niego, odpalił mi tą grę, grał on, ja tylko patrzyłem, ale patrzyłem i w tej grze się zakochałem. Ta gra, pomimo tego, że ma oprawę jaką ma, wielu osobom ta gra oprawa się, ta, ta, ta oprawa może się nie podobać. Wielu osobom ta gra może się nie podobać, no bo wchodzisz, to wszystko takie kolorowe, idziesz, skaczesz, strażników eliminujesz, coś ukradasz, wykradasz, uciekasz, zabiera ciebie sterowiec. Takie jakieś, takie nijakie. No nie, bo gdy troszeczkę się tą grę pogra, gdy się ją troszeczkę pozna, to człowiek uświadamia sobie, że to jest naprawdę kawał dobrej gry. E, grafika, gameplay, to wszystko tworzy jedną wspaniałą całość i w tej grze szybko się człowiek zakochuje tak naprawdę. Tylko wystarczy jej dać szansę. Ja jej dałem szansę, no znaczy, bo grafika mnie do siebie przekonała po prostu graficznie, ale dałem jej szansę i po latach, gdy miałem już Amigę, w nią zagrałem i powiem wam szczerze, że przepadłem, zakochałem się w niej całkowicie. Ci, którzy grali w nią kiedyś na automatach, to pewnie mieli podobne odczucia, na automatach też się w tą grę wciągnęli i na pewno później też nią grali, jeżeli mieli taką wersję Amidze, bo wersja na automaty i wersja amigowa są bardzo podobne tak naprawdę, jeszcze jest wersja na Sega Mega Drive i tak dalej, bardzo podobne. Gry, jeżeli chodzi o grywalność i tak dalej, wiadomo, że no nie do końca, tak, nie można oczekiwać tego samego w stu procentach, ale bardzo są podobne i dają naprawdę taki sam poziom frajdy i radochy. Eee, Tak naprawdę jest spoko, jest spoko. Gierka bardzo mi się podobała, grałem w nią naprawdę bardzo dużo, wciągała mnie za każdym razem. Jeszcze może tym, że była dosyć y, prosta. Y, dawno nie grałem w nią, a widzicie, na pewno teraz na ekranie, bo pokazuję pewnie jak gram, jestem w stanie w nią coś zagrać. Pomimo tego, że brakuje mi treningu, pomimo tego, że już zapomniałem w ogóle o co chodzi, na początku tego mogliście zobaczyć, tego gameplayu, ja, że nie, w ogóle nie kojarzę jak się skakało, wskakiwało na platformy, zapomniałem całkiem o tym, a mimo wszystko później, oczywiście wszystkie kontynuacje traciłem i tak dalej, ale mimo wszystko później grałem w tą grę i bawiłem się bardzo dobrze. Sterowanie jest specyficzne. Skoki wykonujemy tak, że podchodzimy do przeszkody, wciskamy fire, trzymamy ją, wtedy wskakuje. Ciężko jest nad tym zapanować. Czasami problemem, problemem jest wskakiwanie w głąb ekranu, żeby zebrać na przykład jakiś przedmiot. To zawsze było problemem dla mnie, zawsze sobie z tym słabo radziłem i zawsze to po prostu na mnie tak yy, odrzucało mnie troszeczkę, może tak, troszeczkę mnie odrzucało od tej gry, natomiast i tak do niej wracałem, bo mi się zawsze grało w nią świetnie. Gdy pogramy trochę, to oczywiście Przyzwyczajamy się do tego sterowania i gramy i jest super, ale początki są naprawdę bardzo trudne. Etapy bonusowe. Jak widzicie, widzieliście pewnie, lub teraz widzicie, nie wiem kiedy wrzuciłem to, etap bonusowy to jest spore wyzwanie. Łatwiejsze są te skoki, ta sama zasada co w samej grze, ale łatwiejsze są do wykonania te skoki. Niemniej jednak jedna platforma i po tobie. Jest strasznie trudno omijać te snopy światła. No jak gdy je omijemy, gdy nas wyczai taki snop światła, no to wiadomo, dostajemy pałą w łeb i nara i było sobie życie, nie? W etapie bonusowym, bo to jakby nie ma znaczenia, to jest tylko etap bonusowy. Ale nigdy nie zebrałem nic ponad chyba dwa skarby. Dwa te, te takie stosy złota, czy jak to nazwać. Także tak to właśnie wyglądało. E, niemniej jednak, jak mówiłem, w grę grałem naprawdę dużo. Często odpalałem ją po to, żeby zobaczyć tę grafikę, bo tak mi się podobała. Ja zawsze byłem zafascynowany tym, jak te postacie są zbudowane. Te bryły takie trójwymiarowe, ray tracing, jak to nazwać, nie wiem, takie renderowane jakieś, nie? Naprawdę to było świetne i to na mnie działało i w tym byłem zakochany. Dlatego do dzisiaj ta gra y, bardzo mi się podoba, chętnie do niej wracam. No i gdy pojawiła się w oryginale, prawda, musiałem ją kupić, bo nie mogło być inaczej, jeszcze w bardzo dobrej cenie, także, także spoko. Kto nie zna tej gry, polecam, bo jest naprawdę świetna i na bank ktoś się, ktoś, kto ją nie grał i zagra, da jej szansę i pogra, pozna ją, zakocha się w niej, bo gierka jest naprawdę, naprawdę jest bardzo dobra. Ja mówię, z chęcią do niej wracam, bo to jest naprawdę coś wielkiego. <laughs> Jak tych postaci tutaj nie lubić, nie? To się nie da po prostu. Świetna gierka. Dobra, słuchajcie, teraz rzucimy okiem szybko na zawartość tego boksa, albo wiecie co, nie zmieniam kadru, tylko wam pokażę. Mamy bardzo fajne pudełko, chociaż takie, powiedzmy, że fajne. Bonanza Bros tytuł cztery funty, to kosztowało tak chamsko przyklejone, ale nie będę go odklejał, bo to przecież masakra. I'm Robo, who the hell are you? I'm Mobo, who the hell are you? Bo to są bracia, prawie jak bliźniacy, no tylko że nie, bo ten jest taki niski, ciemniejszy, ten coś tam, nieważne. W każdym razie pudełko jest ładne, takie tutaj graficznie wszystko spoko. Grab Extra Action, Save Pounds Off Select Kicks Games, czyli to jest jakby wersja Kicksa, tylko taka jakaś nie do końca, nie wiem, taka jakaś inna troszeczkę. Sega Arcade Hits Market by U S Gold. Tak wygląda front, graficzka naszych bohaterów, fajnie, spoko. Z tyłu oczywiście mamy tutaj e, grafiki występujące w tej grze, chociaż nie przypominam sobie, żeby to było. Chyba to jest z wersji nieamigowej. Patrzcie, Amiga, Amiga, Atari S T, a to? A to to są zdjęcia, które są dorzucone chyba tylko tak, by byle były. No w każdym razie jest graficzka, jest zajawka, jak to wygląda, fajnie, nic tylko grać i mamy kilka słów, prawda, o samej grze. Just who are these guys i tak dalej. O tym już była mowa, nie będę tego czytał. Także spoko, gra musiała się sprzedać, info było. Zaglądamy do środka, boki tak naprawdę to nic nadzwyczajnego. Pudełko same w dobrym stanie też, git. W środku mamy tak, może od początku, jedna dyskietka z grą, z sitodrukiem, biała dyskietka w moim przypadku akurat i niebieski sitodruk, Bonanza Bros, C B M Amiga pięćset, tysiąc, dwa tysiące Series i tak dalej, i tak dalej. Sitodruk, fajna dyskietka, orana była jak wściekła, co widać z tyłu po płytce, po, po tym talerzyku, ale, ale działa, ok.
<laughs> Tutaj, prawda, mamy, yy, od kogo kupiłem tą grę, to może pokażę od razu takie coś. Szukasz konsoli gier, telefon, mamy numer telefonu, kiosk z, z grami. Grę kupiłem na O L X-ie za sześćdziesiąt parę złotych, pięćdziesiąt parę złotych, pięćdziesiąt parę złotych chyba. Także kiosk z grami polecam, na O L X-ie możecie ich znaleźć, mają amigowe gry. O, tak, tyle. No i a, a co do gry, to jeszcze mieliśmy taką instrukcyjkę. Instrukcyjka z tej strony. E, wygląda, jakby miała być takiej, takiej kasetowej, taki jewel case, nie? Wiecie, o co chodzi? Natomiast, no, to jest taka instrukcja. E, Bonanza Bros, wiadomo, tu mamy jeszcze reklamy gier, prawda? Shadow Dancer, prawda? Mamy Alien Storm, prawda? I mamy, co mamy? G-Lock. Tą grę kojarzę, G-Lock. Zresztą wszystkie gry kojarzę. Alien Storma, y, oczywiście Shadow Dancera oczywiście i, i, i tak dalej. Dobra, z drugiej strony mamy nic innego jak słów kilka na temat tego, jak grać, jak odpalać, odpalać gry, w, oczywiście w różnych językach, scenariusz, i tak dalej. Taka skrócona instrukcyjka po prostu. Yy, jakie spektrum Commodore sześćdziesiąt cztery, S T, Amiga i tak dalej, i tak dalej. Także to tyle, jeżeli chodzi o zawartość tego boksa i to tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego tutaj yy, wydania. Teraz, wiecie co, słów parę tytułem podsumowania, yy, jeżeli chodzi o ten tytuł. Ładnie go postawię, żeby było świetnie, przepraszam za stuki, pewnie było słychać. Teraz tak, zawsze robię tak, że mówię, jakie gra zdobyła noty i teraz będę tutaj cytował Wikipedię. Jak możesz przeczytać z Wikipedii, w roku, kiedy gra się ukazała w Japonii, była trzecią najbardziej popularną grą na maszynach arcade. U nas tak popularna nie była, w Japonii było, była trzecią najbardziej popularną. No cóż. Gra otrzymywała od recenzentów oceny plasujące się w okolicach siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, czyli taki dobra gierka. Zatem no, bardzo wysoko. Przykładowo, mam napisane tutaj, Computer and Video, Computer and Video Games przyznał grze notę osiemdziesiąt trzy procent, wskazując na wspaniałą grafikę. Megazone przyznał grze notę osiemdziesiąt trzy procent, wskazując na świetny pomysł. Pomysł jest bardzo dobry. Naprawdę dobry. Grafika zresztą tak wcześniej też. Sinclair User przyznał siedemdziesiąt sześć procent, twierdząc, że w grze należy bardziej skupić się na planowaniu akcji i skradaniu się, niż parciu na, pal-, na pałę i strzelaniu do wszystkiego, co się rusza. W sumie tak, w sumie tak, trzeba planować, co się robi, nie można iść na pałę. Idziesz na pałę, to kończysz tak, jak ja grałem. Widzieliście, jak ja grałem, także tak się kończy, niestety. Games Radar przyznał jej czterdzieste siódme miejsce ogólnie w jakiejś liście, na ileś tam, nie, na ile, na liście najlepszych gier na Sega Mega Drive. czterdzieste siódme miejsce na Sega Mega Drive najlepszych gier. Dobra nota, tak, do-, dobre miejsce, ogólnie dobra nota, tak mi się wydaje. Czy ja tą grę polecam? Oczywiście jak najbardziej. Jeżeli ktoś tej gry nie zna, nigdy w nią nie grał, to zachęcam, żeby w nią zagrał, daj jej parę, dał jej parę chwil, bo jest tego warta. Na pewno ta gra spodoba się każdemu, kto ją dziś odpali, jeżeli jej nie znał. A jeżeli zna, niech wróci po latach i też będzie zadowolony, będzie w tą grę szarpał jak wściekły. Świetna, daje masę frajdy.
Kolorowa, fajnie sobie gra. Naprawdę, to jest gra, przy której nie można się nudzić, e, gdy grasz, ale też można ją szybko skończyć, bo nie jest wcale taka trudna. Także, no cóż, na chwil kilka polecam, na szybką rozgrywkę, rozrywkę wieczorną polecam, na grę z rodzinką polecam, dzieciaki też się będą przy niej bardzo fajnie bawić, pod warunkiem, że opanują sterowanie, które nie jest łatwe. Niemniej jednak, gdy opanują, przypowiem wam szczerze, zabawa będzie przednia. Na dwóch graczy, zabawa jest przednia. Ja bawiłem się kiedyś świetnie, jako dzieciak. Myślę, że dzisiaj dzieciaki też by się bawiły bardzo dobrze. Jeżeli są zakręcone, nakręcone na te retro, te gierki nie odrzucają po prostu dzieciaków i tak dalej, będą się dobrze bawić. My stare konie też się będziemy dobrze przy niej bawić. Także polecam każdemu. Kto nie zna, żeby się zapoznał, a kto zna, żeby zagrał ponownie, bo naprawdę warto. Tak jest moje zdanie. No cóż, jeżeli się podobało, łapeczka w górę może być, ale napiszcie w komentarzu, co o niej myślicie, czy graliście, czy znacie ją, czy poznacie, czy graliście może teraz i wam się podoba, może wam się nie podoba. Napiszcie, dlaczego wam się nie podoba, napiszcie, dlaczego wam się podoba, plusy i minusy według was. Liczę na wasze komentarze, piszcie komentarze, ostatnio bardzo mało ich dostaję, a lubię czytać, odpisywać, a nie mam na co. <laughs> Także tak to wygląda. Także zachęcam do pisania komentarzy, dajcie znać, co o niej myślicie. A w tym odcinku to było tyle. Także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.